Słuchaj, że
Chodź, bo oni mogą tu być.
ojciec ma kolak.
Schodzi.
O kurde. Ej, tu jest blaster!
Dostał. Dostał, ma czterdzieści H P.
Słuchaj, czekaj, rozwalę to. Jedziemy tam.
Dawaj go, śmiecia. Leży. Tu jeszcze ktoś chyba w środku chodzi. Na dachu. Pomóż mi, pomóż mi!
Mio, mio. Idę.
Ja pierdolę, ty kurwo, pierdolona szmato.
Mówiłem, że ci pomogę.
Spierdalaj, kurwo. Jeździ z tym samochodzikiem, chuj wie po co. Bana dziwka bezużyteczna.
<laughs> Dobry będzie szocik.
Pierdolę. Srocik, cwel.
<laughs> Ale będzie szocik.